Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki filmik, taki kończący uprawę groszku cukrowego. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak widzicie, mój groszek cukrowy wygląda dość nieciekawie. To jest jedyne określenie, które przychodzi mi do głowy. Jak wiecie, groszek cukrowy był u mnie siany zarówno z nasion wprost do gruntu, jak i z rozsady. Jeszcze niektóre groszki można zjeść w łatwy sposób, urywając, jeszcze są dobre. No ale niestety większość z tych groszków jest już zaatakowana przez chorobę, chyba jakąś grzybową. Nie wnikam za bardzo, co to jest. Jestem bardzo zadowolona z ogólnych zbiorów groszków w tym roku. Niestety, jak widzicie, nie uda mi się zebrać nasion, ponieważ te strączki pleśnieją w środku i nie będą się nadawały nasiona, nawet wysuszone już, do siania, bo będą miały, po prostu są niezdrowe, że tak powiem. No ale to nic. Kupię sobie nasiona i będzie super. No, była to uprawa ekologiczna, więc niczym tak naprawdę nie pryskałam tego groszku. Teraz przy najbliższej okazji będę musiała wszystko wyciąć. Wytnę przy ziemi, nie będę wyrywała z korzeniami. Korzenie zostaną. To jest mój groszek, który był wysiewany dużo później i jak widzicie, pięknie jeszcze zaczyna kwitnąć i zawiązywać owoce, strączki, więc mam nadzieję, że jeszcze troszkę tego groszku pojem. Co chciałam tak naprawdę, to zjadłam. Część też zamroziłam. Zobaczymy, jak będą smakowały takie mrożone. Mam nadzieję, że dobrze. Tutaj jest mój kolejny wigwam. Przy nim też rosły groszek, też rósł groszek cukrowy, też rósł przy płotku, który zaraz Wam pokażę. No, gdzie niegdzie jeszcze ten groszek odbija, wypuszcza kwiaty, ale już nie będę dłużej czekać. No, jak widzicie, ten mój przy płotku też jedne są ładniejsze groszki, inne są gorsze, więc pomalutku wszystko, co się da, to zbiorę, zjem lub zamrożę. Niestety, no jak widzicie, te, które same samoistnie zaschły, niestety nie nadają się do siewu. Te nasiona, no trudno. Mam nadzieję, że w przyszłym roku groszki też super wyjdą. Chyba w przyszłym roku troszkę zmienimy taktykę, jeżeli chodzi o uprawę groszku, ale to wszystko dowiecie się w przyszłym sezonie. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!